Siemanko, z tej strony Venturozone, a to jest drugi odcinek z Obby, ale jesteś rowerem. To jest już drugi world. Tutaj w pierwszym odcinku robiliśmy pierwszy. Jako że tych worldów jest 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 trzydzieści sześć, to prawdopodobnie będzie trzydzieści sześć odcinków. No. Tak, prawdopodobnie będzie trzydzieści sześć odcinków. No, a więc lecimy drugi world. Skaczemy sobie, jak to w bardzo rzeczywistej przyszłości właśnie tak będzie wyglądało moje życie. Będę skakał rowerem po klockach. No. Ale mi się za chwilę dwa spiny odblokują. Climb. No. A więc tak jak było w pierwszym odcinku, tak i w tym odcinku zasada obowiązuje, że dziesięć łapek w górę to kolejny odcinek z tej gry, czyli Obby, ale jesteś rowerem, a piętnaście łapek w górę to, to ten film z, z, z drugą osobą. No, wytłumaczyłem, dlaczego był tylko jeden film z gościem specjalnym i dlaczego go słychać nie było. Zostało to wytłumaczone na poprzednim odcinku. Ale co, ale, ale nie wiem co. Yy, no. No, więc jak dobijecie piętnaście łapek w górę, to będzie odcinek z specjalną osobą w jakiejś grze. Nie będzie to akurat, znaczy, może być to Roblox, nie musi być to Roblox. Na jednym z odcinków, więc słuchajcie uważnie. Będzie podpowiedź, co to jest za, co to będzie za gra. No, więc jest warto słuchać na odcinkach. Bo na odcinkach się zdarzają podpowiedzi do następnych odcinków. No.
No właśnie, no, na odcinkach będą podpowiedzi to, co będzie się mniej więcej działo na następnych odcinkach, z czego filmy będą. Więc słuchajcie. Chyba że nie chcecie wiedzieć, to wtedy pomijajcie to, czy coś, ale film obejrzyjcie. No. I też subskrybujcie, bo subskrypcja jest za darmo, a jak wiemy, za darmo to uczciwa cena, a subik zawsze mi pomoże i rozwinie dzięki temu mój kanał. No, tutaj właśnie sobie właśnie zginąłem. Teleport gun, po co mi to, ile to w ogóle jest bobuksów? czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem bobuksów mi zostanie. Nie za dużo. O, no i oczywiście różowy rowerek, jak zawsze, niemalże. Itemki. Czemu mi tutaj cały czas pokazuje, że ja mam jakieś itemy, jak ja nie mam skrzynek? Ale se chłop skoczył. No. Więc chciałbym poruszyć taki pewien temat. Jaka jest wasza ulubiona woda? Woda gazowana, lekko gazowana, ociupinkę gazowana, czy zwykła? Moim zdaniem najlepsze jest gazowana. Zwykłą wodę, jak można kupować zwykłą wodę? Zwykłą wodę macie w kranie. I kolejny temat. Czy ciepła woda, czy zimna? I następny. Wiecie, można tyle tematów zrobić o wodzie. Z kostkami lodu, czy bez. Woda mineralna, czy, czy jakaś tam. Nie pamiętam, jak była ta druga. No. Double jump na dwie minuty. Nie mam double jumpa na dwie minuty. Chyba że... Dobra, użyjmy sobie tego double jumpa. Nie. No nie. No i pupciano. O. Nie! No naprawdę. A teraz mi wyjdzie. Nie! Hu, uratowałem się.
No i niepotrzebnie skakałem dwa razy teraz. Muszę się bardziej... szybciej to... Dobra. Wiecie, jak teraz to szybko idzie? O! O, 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 o. Dobrze, uratowałem to. Gdzie? Idzie? Też byście chcieli tak ratować. Dobrze, i lecimy dalej. Hopla, hopla. Dobra, uratowane. Wiecie, właśnie tak można ratować double jumpem. Albo też szybciej przelatywać poziomy. Tak jak ja to robię. To co, skończył mi się double jump? Nie, jeszcze dwadzieścia sekund. No wiedź tu. No i klocek. Dobra, uratowane. Lecimy. Tutaj już szybciutko. Ja już lecę jak błyskawica i ginę. Tak samo szybko jak przyleciałem na ten poziom. Tak samo szybko zginąłem. Gdzie? To trzeba mieć talent. Też trzeba mieć talent do tego, żeby tutaj tak wlecieć tak idealnie. O! Dobra, zapomniałem, że ja już tutaj jestem. Dobra, skoczymy sobie dalej po klocuszkach pięknych. Ej, co to za włosy moje? Jak śmiesz kraść mi włosy? Dobra, tutaj sobie lecimy. Checkpoint zaliczamy. I lecimy dalej. Do dziurki wpadamy. Idealnie. Właśnie o to mi chodziło. Powiedzcie wy mi, co wy jecie najczęściej na śniadanie? Bo ja najczęściej jem tosty. Widzicie? Tosty. Kto najczęściej je tosty, zostawia łapeczkę w górę. W tej sekundzie. Natychmiast. No. A teraz YouTube czy TikTok? Ja przedtem korzystałem dużo z YouTube'a. Miałem dziennie po, nie wiem, po trzynaście czternaście godzin na YouTubie.
Dopóki nie pobrałem sobie TikToka. Teraz mam tyle godzin tylko na TikToku. Na YouTubie mam, nie wiem, z godzinkę, półtorej dziennie na YouTubie. Więc no. TikTok zmienia życie. No. A wy z czego częściej korzystacie? Z YouTube'a czy z TikToka? Bo to mnie bardzo ciekawi. Ile? Dobra. Teraz osoby, które korzystają z TikToka, zostawiają łapeczkę w górę. Osoby, które zostawiają... Yy, nie, czekaj. Osoby, które korzystają częściej z TikToka niż z YouTube'a. Subik. Osoby, które częściej z TikToka, znaczy z YouTube'a niż z TikToka, łapeczka w górę. Kogo będzie więcej? Zobaczymy. A teraz zauważyłem, że tak po krawędzi sobie lecę. Tak o. Nie, nie zważając na nic. No i osiemdziesiąty drugi poziom. Czyli jest jeden, cztery. Czyli tutaj nie ma stu, tylko tutaj jest pięćdziesiąt poziomów, tak? Tak, tutaj jest pięćdziesiąt poziomów. Tam było, na pierwszej mapie było sto poziomów. Bo jeden procent to był jeden poziom. A tutaj mamy dwa procent jeden poziom, czyli sto podzielić na dwa daje nam pięćdziesiąt. Prosta matma. Tak jak wszystko. Niemalże w całej Polsce. No. Yy, dobra. O nie, tylko nie dziewięćdziesiątki. Czy tym rowerem da się zrobić dziewięćdziesiątkę? Chyba się nie da. Nie da się z tym rowerem zrobić dziewięćdziesiątki. Dlatego zrobili tutaj te klocuszki, takie czuk, czuk, czuk. I właśnie nimi sobie trzeba pojechać. Ale nie każdy musi być tak uzdolniony, żeby jechać akurat tymi klockami. Pucharki razy dwa. Nie wiem, co to daje w ogóle. Co dają te pucharki? Ja bym chciał wiedzieć, co te pucharki dają. O nie, checkpointa nie zaliczyłem. Teraz zginąć nie mogę. Zginąć nie mogę. Dobra. I to już prosta droga. No, prosta niemalże. Trochę skrętów trzeba było tylko porobić. O, No, se porobiłem trochę skrętów. O nie, prosta droga. Jak ja se z tym poradzę? No, a wy w ogóle gdzie wyjeżdżacie na wakacje? Czy już byliście? Czy jesteście dalej na wakacjach, jak oglądacie ten film? Bo ja wyjeżdżam. Dobra. I już skończyłem gadanie. I też Worlda skończyłem, drugiego. I zobaczymy, jak wygląda World trzy. Pokażcie wy mi, jak wygląda World trzy. Czy jakoś lepiej, czy jakoś gorzej? Czy trudniej? Może łatwiej? Moim zdaniem drugi był łatwiejszy niż pierwszy. Ale może mi się to tylko wydawać. Hm. Jakby ktoś chciał się dowiedzieć, jaki mam komputer, to nie ukrywam tego. Jest to, jest w nim otóż to G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti. Jest tutaj y, ten y, i pięć siedem tysięcy pięćset, y, S S D dwieście pięćdziesiąt osiem gigabajtów, H D D terabajt, płyta główna to mamy Asus H sto dziesięć M myślnik K, no zasilacz to jest Chiefteka trzysta watów, ten obudowa od Kruxa, słuchaweczki, tam Krakeny, Ryzen, mikrofon Dena, coś tam, nie wiem, po ciemku nie widzę. Yy, I mm, pamięć RAM mamy Kingston Fury szesnaście gigabajtów w jednej kości. I jeszcze ten, jak to się nazywa, chłodzenie do procesora to mamy Be Quiet coś tam, nie wiem co, bo nie patrzyłem na to. No. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. A więc cześć i siema.